Wiersz przygotowany jako reklama telefonu komórkowego. Czekam, aż na wyświetlaczu zabłyśnie Twoje imię, oślepi klawiaturę, zagłuszy smutek mej duszy sygnałem dzwonka. Czekam, aż pojawi się Twój syreni głos lub SMS z niecierpliwym przesłaniem. Całuję każdą literkę oznaczającą Ciebie. W książce telefonicznej, gdzie wiele jest nazwisk, ocieram łzę tęsknoty, szukającej ciągle zasięgu antenki. Łączy nas telefon komórkowy. Dziękuję. Dziękuję.